No to piszcie, jak ja to będę.
Nie. Nie.
Jest zaplanowane u mnie, pokazuje.
Poczekaj, sprawdzę. Nie, u mnie jest już. U mnie jest już.
Tak?
No, już jestem u mnie.
Czekaj. Jeszcze raz. Wejdę.
I co napiszesz?
Ja się teraz się nazywam Spocony Banan, bo ja nagrywałem. Zobacz sobie moje filmiki, że się wcześniej... Zobacz sobie moje wcześniejsze filmiki na moim kanale, że sobie nagrywałem ten. Że miałem napisane ten wtedy. Zobacz, że wtedy miałem napisane jakieś te.
Nie jesteś Dorek.
Jestem, obiecuję. Spocony banan, po prostu wpisz sobie i ja...
No.
No, jak ja ci mam to udowodnić? Weź coś innego, bo ja nie wiem jaki skin. No powiedz, jaki to był skin.
Dobra, Puma.
Co?
Puma.
A, Puma, no to nie mówiłem.
Jak siódmego.
No 7. sezonu jest Puma. No dobra, coś innego daj.
Dobra. Moja nazwa kiedyś.
Co?
Moja nazwa kiedyś.
O Jezu. WP Mirekio 2019?
Nie.
Skąd ja mam wiedzieć, ty kiedyś, ty się tak samo nazywałeś cały czas, Wesołowski.
Nie, miałem jeszcze inną nazwę.
Co? A jak miałeś tą inną nazwę, to nagrywałeś jeszcze?
Miałem inną nazwę. Tak. Na moim pierwszym kanale.
To nie wiem. No to ten Adasiek.
Nie. To jest mój drugi.
Poczekaj, to... No nie wiem, daj coś łatwiejsze, bo ja... Myślisz, że ja pamiętam takie coś?
<laughs> No to nie jest.
Skąd ja mam pamiętać?
To nie jesteś Dorek, chłopie.
Ale no powiedz, jak się nazywałeś drugie konto.
W Fortnite?
No.
Bananek.
No to ja tego nie wiem, no. Dobra, weź coś łatwiejsze. Na pewno obiecuję, że to ja.
Mówiłem.
Daj coś łatwiejsze. Na pewno, ja ci to mogę przysiąść, że ja jestem. To jestem ja, naprawdę.
Tylko jak ci uwierzyć?
<coughs> Dobra, chodź do lobby. Wiem.
Nie mam tej... No. Nie mam taki... Mam taki sam głos prawie, halo, nie?
Nie. Nie.
No to nie wiem, mikro sobie może kupiłem nowy. No bo kupiłem. No, co?
Poczekaj. Nie musi wczytać. Dobra. To pokaż wszystkie swoje skiny.
Moje wszystkie?
No.
Dobra. Pierwszy Iriska, drugie TNT-na, trzecie Siona, czwarte to...
Dobra, nie jesteś Dorek.
Co? Co?
Nie jesteś Dorek.
Nie?
Patrz, Dorek w tym, tam gdzie był Kitek, co nie?
No.
To poczekaj. Albo pokaż jeszcze innych. Zaraz ci to powiem.
Dobra, jeszcze inny, no to był na przykład Aquaman. Jeszcze był
A pokaż, jaki masz styl do Brutusa.
Tajemnica. Styl do Brutusa. To mam taki, taki i taki.
Dobra, to pokaż, jaki masz skin do TNT.
Z TNT, dobra. TNT, gdzie ona jest? Tutaj. Też biały duch.
To pokaż, jaki w ogóle masz style z tego karnetu, co TNT.
Co?
Pokaż, jakie masz style 2 sezony temu z karnetu.
Jakie mam style do wszystkich?
No. Z tamtego, z 2 sezonów temu.
Do wszystkich. No to najpierw ten kitek to wtedy. Kitek to jeszcze był wtedy ta Maja, to nie trzeba tego stylu. Co jeszcze w tamtym sezonie był? Julka, zapomniałem o Julce.
Nie, 2 sezony temu.
A, dwa sezony temu to nie wiem, jak pokazałem. Sky, zapomniałem. Ta. No który jeszcze skin? Już wszystkie chyba.
Midas.
Midas.
No i wszystkie.
Dorek miał czarnego Midasa.
Miałem białego! Nie kłam. Czekaj, to może ci przypomnę to. Nie wiem, czy pamiętasz, ale błagałem cię, abyś mi kupił skina małpkę. Graliśmy wtedy w laboratorium i miałeś małpkę. Założyłeś skina małpkę i prosiłem, żebyś mi kupił. Przypominasz sobie?
Ale co? Żebym co ci kupił?
No, wtedy, jak dołączyliśmy wtedy do siebie, jak jeszcze Dorek byłem, AX Dorek, to wtedy miałeś skina małpkę i powiedziałeś, że sobie kupiłeś. I powiedziałeś, że masz jeszcze tam więcej fałdolców i powiedziałeś, że mi kupisz może. I później poszliśmy na laboratorium i grałeś tą małpką. A nie kupiłeś mi, pamiętasz?
Poczekaj, poczekaj. To... Tylko ja nawet... Poczekaj. Poczekaj, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Trzeba coś zobaczyć. A ja nie wiem, czy mam małpkę.
No masz, na bank.
Tylko wiem, że jak ja z Dorkiem grałem, to ja jeszcze wtedy nawet małpki nie miałem.
Miałeś, no nie kłam, grałem z tobą i pamiętam.
Dobra, to powiedz, którego najczęściej używam.
A skąd ja mam wiedzieć?
Używałem, sorry.
Co?
Plecak, którego najczęściej używałem.
A skąd ja mam wiedzieć? Nie patrzyłem na to.
Ja ci mówiłem.
No to poczekaj, mogę sobie... No to ja sobie przypomnę, poczekaj. Ty najczęściej chodziłeś z tą piłkarką, to jak ty mogłeś mieć...
Sorry, Dorkowi mówiłem.
To mogłeś mieć plecak najczęściej... Jak ty tam grałeś, to też tam grałeś. Czekaj, czy ty nie miałeś plecaka częściej... Czekaj, czekaj. Plecak... Czekaj, muszę sobie przypomnieć, czy ten...
To wiem. Powiedz mi, jaką emotkę ci kupiłem.
O, wiem, to pamiętam, to akurat pamiętam. Emotkę kupiłeś mi... Kurde, wejdź w tego Fortnite'a. Kupiłeś mi... Czekaj, gdzie to jest? Szybko weź. To kupiłeś.
No, dobra. To jeszcze jedno.
No.
Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Nie wiem. Dobra, to pokaż swojego najbardziej rzadkiego skina.
Rzadkiego?
No.
Najbardziej mojego rzadkiego. Najbardziej którego najmniej używam, czy najbardziej który... Który co?
Nie, który jest najrzadszy z jakiegoś najstarszego sezonu u ciebie.
Najrzadszy sezon?
Mhm.
Z najrzadszego sezonu to jest skin ten.
Z którego?
Drugiego.
Mhm. Rozdziału drugiego.
Tak.
To powiedz mi, od którego sezonu Dorek grał?
Ja gram od sezonu piątego.
Ty. A Dorek nie grał od piątego.
<laughs> Jak, Jezu, jak ci ja mam udowodnić, że jestem Dorkiem? No nie wiem, kurwa, no. Jezu! Mówię ci, że jestem Dorek i tyle, no Boże, no.
To jak masz na nazwisko?
Szewczyk.
Choć dalej ci trochę nie wierzę.
No. Kurde.
A powiedz mi, o jaką emotkę cię błagałem. Mnie błagałeś.
Bo jako ja emotkę cię błagałem, żebyś mi kupił?
No.
Ty pamiętasz?
No.
To była rzucona czy tańcząca?
Tańcząca.
Nie, czekaj, czekaj.
Patrzcie, widzowie.
Co?
Ta emotka, widzowie.
Czekaj, czekaj. Czy ona była za 200, za 200 fałdolców, czy za 500?
Za 500.
Za 500. A nie za 200?
Za 500.
Za 500. To jak za 500, to...
Mhm.
Czy to była Dreamfit?
Pokaż, jak ona wygląda.
Co?
Poczekaj, nie. To nie było to.
A co?
To, co powiedziałeś. Bo teraz właśnie sprawdzam, jak się nazywają.
A jaka to była? Ej.
Poczekaj, szukam jej.
O to?
Nie, poczekaj, szukam jej. O.
Nie wiem, nie wiem. Ale na pewno, przecież mówię, ja bym nie wiedział, jakiego podarunku mi wysłałeś, ale to na pewno to.
Dobra, to teraz będziesz miał numerki. I będziesz musiał wybrać numerek.
Co będę miał?
Poczekaj.
Co będę miał?
Numerki wybrać. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. Masz 8 numerków.
Co?
Masz 8 numerów. Który wybierasz?
Ale ty, że ty 9 emotek pokazałeś?
No.
U mnie pokazałeś tylko dwie emotki, więc no.
Jak dwie?
No dwie pokazałeś u mnie emotki. Patrz, jak ja robię taką. Pierwsza emotka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. Ile u ciebie pokazałem?
3.
Ile?
3.
No właśnie.
4. Poczekaj. To tak. To pierwsza.
Czekaj, no nie widzę. No.
Druga.
No.
Poczekaj. Trzecia.
No.
Czwarta. Piąta. Szósta. Siódma.
Ósma.
No i co?
I która emotka? Który numer?
Co z która emotka?
O którą emotkę mnie błagałeś? O który numer? Mówiłem.
Numer... Co mówiłeś? Mi? Przed chwilą?
No, numery. I tańce pokazywałem.
To była szósta albo siódma, tata, że tak podskakujesz.
Ta albo ta?
Ta nie, na pewno ta nie.
Ta?
O ta. A o co?
Oto.
O to cię nie błagałem, Boże! Nawet tego nie chciałem! To jest brzydkie. O to cię mogłem może i chciałem, żebyś kupił mi. Jezu, dobra, jak nie chcesz wierzyć, to nie, siema.
To siema.
<clears throat>
Ej, to nie jest Dorek. Oszukuje XD. Ja mu kupiłem inną emotkę, już wam widzowie pokażę, jaką mu kupiłem. Kupiłem mu taką samą.
Ej, słyszysz? Teraz ja coś powiem, a jeśli dobrze powiesz, to wtedy git, dobra?
Mhm.
Dobra, no to przykładowo... Jakim skinem najczęściej ja grałem?
Nie mam go, ale to jest taki czarny z niebieskim i to jest ze starter packa.
Ale jak się nazywa?
Nie wiem, poczekaj, pokaż mi. Czarny z niebieskim trochę. Jest.
Czarny z niebieskim?
No.
Czarny nie z niebieskim. Czekaj, to...
Tak.
To to?
No.
Nie! Najczęściej grałem skinem właśnie o tym.
Mhm. Tak, na bank tak było. <laughs> Nawet go nie ma. Dorek. <laughs> Dobra, to lecimy na rękę, co nie? Biorę sobie, widzowie, tak, nie wiem, tego skina. Plecak inny. Kurde, to by było bekowe, co nie? Ale to pasuje.
Sprawdźmy nowe kilofy. Ostatnio coś dostałem. To w sumie może być dobre do editów. O, poczekajcie, jeszcze 3 nowe tańce. Aha, to nie tańce, niestety. O nie mam, no bo to było dobre. To po prostu, no, tak o. Lecimy. Choć to nie jest Dorek, nie wierzę coś. O, poczekajcie, mam jeszcze jedną do niego prośbę i jak mu mogę uwierzyć. Ej, mam jeszcze jedno. Żebym ci uwierzył. Halo. Mam jeszcze jedno, żebym ci uwierzył. Jesteś? Dobra, nie wiem, ale może mnie słyszysz. Czy... Jak się... Wiem, jak się nazywałeś na TikToku? Jak Dorek się nazywał na TikToku? Jak to dobrze odpowiesz, to jesteś Dorek. Halo? Dobra, masz mikro. To jak Dorek się nazywał na TikToku? A, wali. Ty powiedzieć wam coś? To nie jest przecież Dorek. Jak ktoś jest stałym widzem, to wie, że nie wiem, kto to jest w ogóle. Dobra, nie wiem, co ja robię, ale wyłączę live'a.